Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj opowiem o dynamometrze, czyli wprost zwanym siłomierzem. Oczywiście będzie to opis z obszaru fizyki. Można powiedzieć, że będzie to krótka fizyczna zasada działania. To może na początku, co to jest dynamometr? Oczywiście jest to urządzenie, które służy do pomiaru siły. Zwykle jednostką jest Newton. W najprostszej formie wykorzystuje prawo sprężystości, czyli można powiedzieć wprost, że jest to prawo Hooke'a. Co, co ten dynamometr wewnątrz posiada, że może, może to mierzyć? No, posiada sprężynę w środku, która, której generalnie mierzy się odkształcenie sprężyny pod wpływem właśnie przyłożonej siły. No, są wersje przemysłowe dynamometrów, laboratoryjne, oczywiście elektroniczne, które opierają się także na tensometrach i czujnikach piezoelektrycznych. Czyli tak, jeżeli chodzi o zastosowania, no to oczywiście pomiar siły nacisku, pomiar ciągu czy pomiar ciężaru. Stosuje się oczywiście w badaniach wytrzymałości materiałów, w edukacji fizycznej i inżynierii, no i też w kalibracji i kontroli, i kontroli jakości. Chyba nic nie pominąłem. Jeżeli chodzi o budowę dynamometru, tutaj mamy dwa, dwa rysunki poglądowe, takie znalazłem w internecie. Mam nadzieję, że, że będą obrazowały to, o czym będę, będę mówił. Jeżeli chodzi o budowę dynamometru, no to składa się oczywiście z obudowy. Na obudowie jest oznaczona skala z podziałką i dzięki temu no, mierzymy przesunięcie końcówki sprężyny analogowo lub cyfrowo. No i skalowana jest w jednostkach siły lub w jednostkach masy, gdzie, tak jak tutaj widzimy na przykład, widzimy G, o dziwo, tak, ja powiedziałem o masie, a widzimy G. Widzimy G ze względu na to, że to jest właśnie z przeliczeniem przez przyspieszenie grawitacyjne. Oczywiście taka skala no, nie mogłaby działać, jeżeli, byś, jeżeli byśmy nie byli na Ziemi, dlatego takie, taką skalę będziemy, no, stosuje się tylko i wyłącznie na Ziemi i w większości przypadków to w zupełności wystarcza. Oprócz obudowy mamy sprężynę. Mówi się, że to jest zawsze sprężyna, ale nie zawsze, bo możemy też mieć, możemy też wykorzystać jakiś inny element sprężysty.
Ważne, żeby, żeby wydłużał się proporcjonalnie do przyłożonej siły. No i no, dobrze by było, znaczy powinniśmy znać parametry owej sprężyny czy materiału, materiału, którego używamy, czyli powinniśmy znać jego współczynnik sprężystości K. Przypominam, że, że współczynnik sprężystości K mierzy się w jednostkach Newton na metr. Mamy tutaj, <coughs> przepraszam, w tym miejscu, albo w tym miejscu, albo w tym miejscu haczyk, to jest uchwyt do zawieszania obciążenia. Dzięki temu, jeżeli zawiesimy, zawiesimy to obciążenie, no to siła działa pionowo w dół, powodując de facto ściągnięcie sprężyny. Wykorzystuje się też w dynamometrach tensometry lub czujniki siły. Są wykorzystywane oczywiście w wersjach elektronicznych, które przekształcają deformację mechaniczną w sygnał elektryczny. One są zwykle oparte na efekcie piezoelektrycznym lub piezorezystywnym, ale o tym w to nie będę wchodził. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym o tym opowiedział, to zapraszam do, do umieszczenia komentarza w filmie. Jeżeli chodzi o fizyczny proces podczas działania dynamometru, no to generalnie no, działanie dynamometru opiera się na, na zasadzie sprężystości ciał. Materiał sprężysty, czyli zwykle sprężyna, odkształca się proporcjonalnie do siły, dopóki nie zostanie przekroczona jej granica sprężystości. No i co ważne i co należy pamiętać, w stanie równowagi działa siła ciężkości ciała i siła sprężystości sprężyny, która jest reakcją. Także to, to należy pamiętać. Jeżeli, jeżeli ktoś ma jakieś pytania do tego obszaru, to też zapraszam do, do udzielenia komentarza czy zadania pytania w komentarzu. Natomiast tutaj prośba o, o to, żeby, żeby gdzieś tam z czeluści internetu wydobyć wcześniej mój filmik na temat prawa Hooke'a, to myślę, że wtedy się, wtedy się to rozjaśni. Jeżeli chodzi o sam proces, no to możemy zawiesić tutaj jakiś tam, na jakimś może też haczyku drugim jakieś ciało i tak jak tutaj, które będzie, które będzie po prostu jakoś tam działało w dół, czyli zawieszamy ciało na, na tym haczyku dynamometru. Masa ciała generuje siłę ciężkości, siłę ciężkości, która jest oczywiście skierowana w dół, F G.
No i mamy taki wzór F G równa się M razy G, gdzie F to oczywiście, F G to oczywiście siła ciężkości mierzona w newtonach, M to jest masa mierzona w kilogramach, no i G przyjmujemy tutaj taką wartość średnią dziewięć osiemdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o jednostkę, to to jest metr na sekundę kwadrat. Jeżeli chodzi o wydłużenie sprężyny, no to sprężyna wydłuża się pod wpływem tej siły zgodnie z prawem Hooke'a. I tutaj pozwoliłem sobie napisać, czemu jest równa, czemu jest równa ta, ta, ta siła. To F to jest oczywiście ta przyłożona siła, K to jest współczynnik sprężystości wyrażony w, w newtonach na metr. Tak, czyli tutaj sobie możemy zapisać, że to jest newton na metr. Delta X to jest wydłużenie sprężyny. No i tutaj, jeżeli sobie popatrzymy na taką, tutaj mamy ten dynamometr i w tym miejscu mamy skalę, tak? Skalę w newtonach. Jeżeli sobie odczytamy, jeżeli tutaj nam się przesunie ta sprężyna na przykład w to miejsce, to będziemy mieli odczyt, ze względu na to, że tutaj jakiś ciężarek powiesimy, no to będziemy mieli wtedy, jeżeli tutaj odczytamy, to będziemy mieli dziesięć newtonów. W takim przypadku, kiedy wysuwa się, wysuwa się całe sprężyny, to zwykle podziałka jest właśnie na tym, na tym przyrządzie, który się wysuwa i tutaj załóżmy, że jest dziesięć, dziesięć newtonów i tak samo to tutaj będziemy mieli po prostu dwadzieścia newtonów i to będzie nasza wartość, a tutaj będzie, jak widzimy, dziesięć newtonów. I tak się odczytuje wartość dynamometru. Ok. Tak jeszcze tytułem może opisu. Prawo Hooke'a opisuje proporcjonalność między siłą a odkształceniem sprężystym i to jest właśnie to, co tutaj prezentowałem. No, siła ciężkości to oczywiście grawitacja i z tych równań właśnie mamy stan równowagi, które możemy sobie opisać właśnie w ten sposób. Musimy pamiętać, że oczywiście są zjawiska materiałowe w tensometrach, dla, dla wersji elektronicznych to trochę inaczej wygląda niż, niż dla tych analogowych, bo to są analogowe, te, które pokazałem na tym jednym i drugim rysuneczku. No i tam mamy do czynienia z efektem piezorezystywnym, czyli zmianą oporu elektrycznego pod wpływem deformacji. No i efekt piezoelektryczny to jest drugi efekt, który się wykorzystuje, czyli generowanie ładunku elektrycznego w kryształach pod wpływem, pod wpływem nacisku.
Gdzie wykorzystywany jest, gdzie wykorzystywany jest to w sumie mówiłem, no ale to zwykle jest, tak jak już wspominałem, w edukacji, nauczaniu fizyki. Dzięki niemu możemy zmierzyć, dokonać na przykład pomiaru siły ciężkości różnych ciał, czy można zilustrować dzięki temu prawo Hooke'a i równowagę sił. Ale też można, można wykonywać za pomocą tego przyrządu pomiar siły w układach statycznym i dynamicznym. W przemyśle i w inżynierii to oczywiście kontrola jakości, czyli na przykład mm, możemy sobie dzięki temu mierzyć jakaś na przykład, nie wiem, co, co by tutaj, o, na przykład coś, taki, taki pomysł znalazłem, że może można sobie na przykład zmierzyć, jaka jest siła potrzebna do, do danego naciągu kabla. Można oczywiście mierzyć siłę ciągu, czyli w badaniach silników, czy takich maszyn, które, które coś wyciągają. Można oczywiście dzięki temu mierzyć pomiar siły nacisku i siły tarcia. Można dokonywać testy wytrzymałości materiałów. No i te zwykle siłomierze montuje się w nowoczesnych robotach przemysłowych, po to, żeby było wiadomo dokładnie, z jaką siłą działają i dzięki temu można, można tą siłę modyfikować. Jest oczywiście w medycynie, jak zwykle fizyka i medycyna to jest coś nierozłącznego, czyli na przykład jeżeli, jeżeli ktoś ma jakiś problem z mięśniami, rehabilituje sobie, sobie mięśnie, to wtedy no, można za pomocą siłomierza sprawdzić, jak ta rehabilitacja przebiega, czy jest taki też pomiar siły chwytu. Ja nie pamiętam, jak ten dynamometr się nazywa, ale, ale jest taki specjalny dynamometr, który jak ktoś wie, to, to zapraszam do, do umieszczenia w komentarzu albo pamięta. To jest dynamometr, który służy, służy do pomiaru siły, siły chwytu. No w sporcie oczywiście, czyli pomiar siły kończyn. No i w, motory, w motoryzacji testowanie sił w zawieszeniu na przykład, czy w układzie te, kierowniczym, no można, można wykonywać właśnie za pomocą, za pomocą dynamometrów. Jak może ulec uszkodzeniu? No oczywiście to są wszystkiego rodzaju przeciążenia mechaniczne, czyli przekroczenie dopuszczalnej siły. Jeżeli, jeżeli przekroczymy tą siłę, no to, to powoduje trwałe rozciągnięcie sprężyny. I można powiedzieć, że dynamometr jest albo do naprawy, albo do utylizacji. W czujnikach elektronicznych oczywiście może dojść do pęknięcia elementu tensometrycznego, no co powoduje de facto to, że musimy go wymienić, no albo, albo zutylizować, zutylizować narzędzie.
Oczywiście w tych analogowych no to mamy do czynienia z tak zwanym zmęczeniem materiału, czyli no powoli ta sprężyna ulega degradacji ze względu na upływ czasu. No i to właściwość spręży, sprężyny jest inna niż, niż pierwotna. No, naturalne zjawiska, czyli takie jak korozja, czy wilgoć, czy, czy temperatura, czy pył, pył, który gdzieś tam się przyczepia, no to wpływają oczywiście na sprężystość i właściwości elektryczne. No i jeżeli chodzi już, jesteśmy przy elektrycznych, no to dobrze wspomnieć, że, że no, uszkodzenia elektroniczne w wersjach cyfrowych, no to oczywiście wszystkiego rodzaju błędy w kalibracji, czy temat związany z przepięciem, czy błędy w obwodach pomiarowych, no mogą powodować, że, że dany siłomierz elektroniczny no, przestanie funkcjonować. No i zmiana sygnału czujnika w zależności od temperatury, to trzeba też brać pod uwagę, czyli mogą być inne wyniki dla temperatur ujemnych i dla temperatur dodatnich. Dlatego te analogowe, można powiedzieć, że są, no, chociaż też występuje, występuje wydłużenie lekkie bądź też skrócenie w zależności od materiału, bo to związane jest z rozszerzalnością cieplną, natomiast no nie jest to nie jest to tak duże jak w przypadku, jak w przypadku wersji cyfrowych. Jeżeli chodzi o, natomiast to, to ważne, to od razu powiem, bo jesteśmy przy dokładności pomiaru, no to dynamometry cyfrowe, one są, nazywamy je tensometrycznymi. Ja zaraz może powiem, co to jest tensometr, a dynamometr, żeby to, żeby to też wybrzmiało, nawet sobie w punkcie szóstym to widzę, opisałem, dobra. Dynamometry cyfrowe, czyli te tensometryczne, one mają dokładność do pięciu setnych w skali pełnej skali tak zwanej, czyli one są dokładniejsze niż, niż te analogowe, sprężynowe, no bo tutaj jest dokładność zwykle tam od jednego do pięciu procent w pełnej skali, no bo generalnie w dynamometrach analogowych oczywiście zależne to jest od liniowości sprężyny, czy samego, samej precyzyjnej, precyzji wykonania, wykonania skali, czy też w ogóle odczytu, bo nie odczytujemy tylko tak zwanego numerka, tylko odczytujemy ze skali daną wartość, co powoduje, że możemy popełnić błąd gruby, czyli odczytać, odczytać pod, pod kątem, co będzie nieprawidłowym odczytem. No i tam zdarzają się oczywiście jakieś tarcia i luzy w samym, w samym dynamometrze analogowym, więc, więc to, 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 to wpływa na to, że, że te dynamometry są mniej dokładne.
Natomiast dynamometry cyfrowe, no to one no, mają możliwość rejestracji danych, dzięki temu no, podają dokładną daną, nie odczytuje się jej bezpośrednio, tylko widzi się ją na, widzi się daną wartość. Są też takie dynamometry, które mają automatyczną kompensację temperatury, dzięki temu nie mamy takiej sytuacji, że temperatura wpływa, bo układ elektroniczny ją, ją w zależności od pomiaru tak zwanej temperatury w tego obszaru, w których jest, w którym jest dokonywany pomiar, no, on, on stosuje po prostu dany współczynnik po to, żeby zniwelować czy w ogóle wyeliminować wpływ temperatury na pomiar. No i co ważne, no jest większa stabilność takiego urządzenia. Mm. Mm, ok, jest jeszcze jeden niuans mały, bo wcześniej mówiłem o tym, że dynamometr, wspomniałem, że, siło, że jest to siłomierz. I teraz jeżeli chodzi o, o wymienność tych pojęć, no to w języku technicznym i naukowym tak, dynamometr i siłomierz oznaczają to samo urządzenie, bo ono mierzy po prostu siłę. Siłomierz to taka nazwa bardziej potoczna. I siłomierz, żeby to lepiej zrozumieć, po prostu stosuje się zwykle w szkołach. Natomiast dynamometr to określenie takie bardziej techniczne, bardziej precyzyjne, szczególnie się stosuje w, w przemyśle, czy też w, w miejscach, gdzie, gdzie króluje inżynieria. Dlatego też, jeżeli ktoś, ktoś był studiował na Politechnice na przykład, to zwykle używano tam, szczególnie w, na wydziałach mechanicznych, słowa dynamometr, a nie używano tam słowa siłomierz. Dobra. Jest jeszcze, ok, też mi się przypomniało, że, że w sumie na siłomierz to zwykle, zwykle mówi się wtedy, kiedy jest to urządzenie po prostu jest to oparte na prawo, na prawie Hooke'a, na, czyli na sprężynie, natomiast dynamometr to już e, mówiono wtedy, kiedy, e, kiedy mieliśmy do czynienia z jakimś systemem albo tensometrycznym, albo hydraulicznym, czy też elektronicznym, to wtedy, wtedy, ale to, to tak jak wspomniałem, technicznie, technologicznie, no to to są te same, te same pojęcia.
Jeżeli chodzi o masę takiego urządzenia, to ona jest naprawdę niewielka, bo to są takie dydaktyczne sprężynowe, to jest tam do trzystu gramów. Taki laboratoryjny tensometryczny to chyba taki, który, który widziałem, to ważył i obsługiwałem, to ważył około tam trzech, trzech, czterech kilogramów. No i przemysłowe, przemysłowe, które tylko widziałem, ale nie obsługiwałem ich, to, to były duże urządzenia, nawet kilkadziesiąt kilogramów, tak można powiedzieć na oko, bo, bo nikt ich, znaczy ja ich osobiście nie, nie mierzyłem. Mm. Okej. <coughs> Mm. Dynamometr a tensometr. Taki, taki jeszcze ostatni punkt wygenerowałem wcześniej, to może to omówię. Czy w ogóle tensometr i dynamometr to jest to samo? Otóż nie. Tensometr to czujnik, czyli element pomiarowy, który wykrywa odkształcenie mechaniczne, czyli na przykład jakieś tam rozciąganie czy, ścis-, czy, czy, czy ściskanie i zamienia je na sygnał elektryczny. Dynamometr natomiast to całe urządzenie, które służy do, po-, do pomiaru siły. Czyli dynamometr może zawierać tensometr jako swój element wewnętrzny. Czyli tensometr, detektor odkształceń. Dynamometr to urządzenie mierzące siłę, które może zawierać właśnie, właśnie tensometr. Tak jak już jesteśmy przy tym, to może skoro już widzę, że wzory wprowadziłem, to, to może byśmy to omówili, czyli sam tensometr jak działa, czyli element dynamometru. Najczęściej takim stosowanym tensometrem jest tensometr oporowy. On jest zbudowany z metalu. To jest taka cienka taśma z drutu, zwykle stal albo no, zwykle stal, nic innego tam się nie stosuje, która jest przyklejona do badanej powierzchni i rozciągana razem z nią, gdy, gdy działa dana, dane, dana siła. I to jest tak zwany tensometr oporowy. Innym to jest, to jest taki, który, który działa na zasadzie efektu piezorezystywnego i polega to na tym, że odkształcenie materiału powoduje zmianę jego rezystancji elektrycznej według właśnie takiego wzoru. Może oznaczę go sobie jeden, zero. Co to jest to, o co tu chodzi? No to delta R to jest zmiana rezystancji. R to na dole to jest rezystancja początkowa, czyli taką, jaką mieliśmy bez, przed odkształceniem. K to jest oczywiście współczynnik tensometryczny, który zależy od materiału. Tam jest w przybliżeniu dwa, o ile dobrze pamiętam, dla, dla metali. No i mamy Mamy tutaj odkształcenie względne w jednostce bezwymiarowej. Co to jest? No jest to oczywiście delta L przez, przez R. To znamy ze szkoły średniej, mam nadzieję. A jak nie, to zapraszam do zadania pytania w komentarzu, bądź też do zapoznania się z moim filmem w obszarze prawa Hooke'a. Ok. Jest jeszcze jeden ciekawy, ciekawy układ, w którym wykorzystuje się tensometr. Jest, jest on częścią mostka pomiarowego, mostka Wheatstone'a. To jest mostka Wheatstone'a. Ja może napiszę, jak się go napiszę, jak się go pisze. To jest ten mostek. Mostek Wheatstone'a. Co tam się, co tam się dzieje, co tam się wyprawia? Więc tensometr, który jest właśnie częścią zwykle mostka pomiarowego, on przekształca zmianę rezystancji w napięcie wyjściowe proporcjonalne do przyłożonej siły. A to, to, to napięcie właśnie następnie jest wzmacniane, przetwarzane przez mikrokontroler, a później wyświetlane na ekranie z, z daną wartością siły. Także to jest jeszcze takie dodatkowe zastosowanie tensometru. O mostku Wheatstone'a może, może zrobię oddzielny, oddzielny film, bo to jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawe, bardzo ciekawy mostek pomiarowy. Dobra. Zastosowanie tensometrów no, w dynamometrach cyfrowych i przemysłowych. Zwykle stosuje się je w pomiarze naprężeń, w konstrukcjach, czyli, czyli gdzie no, w, we no, w większości mostów, tam jakichś, nie wiem, turbin w samolotach, bo tam są wysokie na, naprężenia. W, wtedy, kiedy chcemy bardzo precyzyjnie coś zważyć, czyli tak zwane ważenie przemysłowe, no w robotyce i automatyce tensometry się stosuje i wykorzystuje wręcz, czyli, czyli praktycznie, praktycznie wszędzie. Jakie jeszcze raz rodzaje? No to oporowe, czyli te metalowe, mamy półprzewodnikowe, bardziej czułe, ale one są mniej stabilne. Pamiętajmy, że półprzewodnik też ma na niego wpływ niestety, czy stety, w zależności od sytuacji temperatura.
Optyczne, czyli są to światłowodowe do pracy w trudnych warunkach. Mamy też no, piezoelektryczne, o których mówiłem, do pomiaru szybko zmiennych sił. No i jeszcze jeden. A, pojemnościowe oczywiście, czyli tam, gdzie mamy do czynienia z mikroczujnikami. I co? I to wszystko na dzisiaj o dynamometrze, o siłomierzu. Jeżeli ktoś będzie chciał zadać jakieś pytania, zapraszam. Proszę umieścić je w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Oczywiście, jeżeli będę znał odpowiedź. I cóż, i to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne i do następnego filmu. Cześć.